Systematycznie informujemy Państwa o postępach na budowie hospicjum. Jesteśmy to Państwu także winni, ponieważ uczestniczycie niejako w budowie tego hospicjum, chociażby poprzez swoje datki i wsparcie Fundacji na Rzecz Budowy Hospicjum. Informacje z pierwszej ręki, najnowsze, jakie możemy przekazać. Inwestycja praktycznie się zakończyła. Zostały już dokonane odbiory sanepidu, Straży Pożarnej. Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego również w dniu wczorajszym był na budowie, bo obiekt dopóki nie zostanie przekazany do eksploatacji, jest jeszcze budową. Czekamy teraz na oficjalny dokument, który potwierdza odbiór budowlany. Tak naprawdę jest to finał, wieńczy cały proces inwestycyjny, odbiór budowlany. Dzięki temu na najbliższej sesji Rady Miejskiej we wtorek dokonamy jeszcze drobnych korekt finansowych i zaraz po sesji następnego dnia odbieramy od generalnego wykonawcy obiekt hospicyjny. Równolegle przekazujemy ten obiekt dla Głogowskiego Szpitala Powiatowego w formie użyczenia, bo zarządzać tym obiektem będzie właśnie Głogowski Szpital. Hospicjum będzie po prostu jednym z oddziałów działalności Głogowskiego Szpitala. Zatem te wszystkie miesiące, a właściwie lata inwestycji, pracy dobiegły końca. W tej chwili oczywiście w hospicjum będą toczyły się jeszcze pewne prace związane z wyposażaniem, o czym za chwilę pani prezes Ola Państwu opowie. Natomiast dla nas najważniejsze jest, że ten proces inwestycyjny stricte budowlany zakończył się. Z chwilą przekazania wszystkich dokumentów dla Głogowskiego Szpitala, szpital informuje Narodowy Fundusz Zdrowia o gotowości świadczenia usług hospicyjnych i Narodowy Fundusz Ochrony Zdrowia ogłasza nabór na kontrakt 20 łóżek właśnie w Głogowskim Hospicjum. Dzięki temu po kilkutygodniowym procesie wyłaniania wykonawcy i podpisania umowy z NFZ-em pierwsi pacjenci będą mogli trafić do hospicjum. Można powiedzieć, że w tej chwili jesteśmy na takim etapie dopieszczania, tak żeby nie tylko obiekt pod kątem budowlanym, pod kątem funkcjonowania był piękny i funkcjonalny, ale także aby jego wnętrze wypełnić takim duchem, gdzie unosić się będzie Opieka, pewien klimat, który na pewno będzie łagodził to cierpienie osób, które będą tam przebywać. Na pewno będzie wspomagał wolontariuszy i pracowników działających w hospicjum, ale właśnie o to wykończenie, o to wyposażenie dba Fundacja Głogowskie Hospicjum i bardzo proszę, Olu, o przekazanie również informacji, co tam na waszej linii frontu się dzieje.
Na naszej linii frontu, jak to powiedział pan prezydent, dzieje się bardzo dużo, ponieważ już praktycznie od wakacji cały czas były prowadzone różne zamówienia, negocjacje cenowe na wyposażenie hospicjum. Tak jak mówiliśmy wcześniej, podzieliliśmy się, miasto budowało hospicjum, natomiast fundacja wzięła na siebie trud jego wyposażenia i właśnie w tej chwili, właśnie w tych dniach przyjeżdżają do hospicjum meble, fotele, stoliki, krzesła. Jutro przyjeżdżają łóżka dla pacjentów razem z materacami przeciwodleżynowymi, które będą wstawione prosto na salę. I są już zamontowane meble w gabinetach zabiegowych, cały sprzęt medyczny, który będzie używany, ssaki, pompy, to wszystko też już jest na terenie hospicjum. Także tych prac, tak jak powiedział pan prezydent, jeszcze jest troszeczkę przed nami, ale też będą takie prace związane z upiększaniem tego budynku, żeby pacjenci, można tak po prostu nazwać, żeby mieli tam namiastkę domu, żeby nie były to tylko białe ściany, ale żeby te pomieszczenia były ciepłe i przyjazne, żeby umilić im ten czas, który tam będą musieli spędzać. Także tutaj ze strony fundacji właśnie staramy się zrobić to wszystko tak, żeby potem Państwu się pochwalić i żebyście mogli powiedzieć, że faktycznie wywiązaliśmy się z naszego zobowiązania, bo tak jak mówiliśmy od samego początku, fundacja będzie wspierać to hospicjum, nawet jak ono już będzie działać, wyposażamy je, gdyby coś się zużywało, to postaramy się też doposażać to hospicjum, ale również wspierać finansowo projekty, pewne projekty. Wszystkich znaków już na początku roku, mam na myśli luty, ten pierwszy pacjent w hospicjum zostanie przyjęty, ale wiadomo, że my byśmy chcieli też rozszerzyć tą opiekę poza pacjentami na rodziny pacjentów, o opiekę psychologiczną czy o opiekę prawną.
Myślę, że to niezwykle ważne, że oprócz tej części budowlanej, oddania do użytku, cały ten ruch wokół budowy hospicjum, który został stworzony przez fundację, trwać będzie. To są wspaniali, zaangażowani. Będą też przeprowadzać różnego rodzaju zbiórki, do których już jesteśmy przyzwyczajeni, bo przecież przy okazji świąt, przy okazji Święta Zmarłych czy innych przedsięwzięć wszędzie widzimy wolontariuszy działających na rzecz Głogowskiego Hospicjum. I to jest normalne, że przy hospicjach właśnie działają stowarzyszenia, fundacje w całej Polsce, które zrzeszają wolontariuszy, którzy też będą chcieli tam działać. Zresztą fundacja już jest po szkoleniach pierwszych wolontariuszy, którzy będą chcieli tam pomagać. I tutaj warto powiedzieć też o tym, że tym osobom, osobom zaangażowanym trzeba najnormalniej w świecie też dziękować, dostrzegać ich pracę. W związku z tym fundacja w najbliższym czasie planuje też ważne wydarzenie.
Tak, planujemy wydarzenie 11 grudnia o godzinie 17. Zapraszamy do MOK-u wszystkie osoby, wszystkich wolontariuszy, wszystkie osoby, które nas wspierały na galę wolontariatu. Chcielibyśmy Wam wszystkim podziękować za te lata, które spędziliśmy razem, kiedy Wy wspieraliście nas datkami pieniężnymi, ale też dobrym słowem, a czasami nawet tym, że poświęcaliście swój własny czas, żeby stanąć z puszką i wspomóc nas właśnie w zbiórkach. Także zapamiętajcie tą datę, 11 grudnia, godzina 17, MOK. Zapraszamy, wstęp wolny.
Tych spotkań, tych wręczania, wyróżnień, żonkili było wiele, natomiast ta gala będzie wyjątkowa, bo mówimy już o wybudowanym hospicjum. Tak naprawdę to, co od wielu lat stanowiło tylko marzenie, zabieganie o coś, jest już faktem i chcemy z jednej strony podziękować też wolontariuszom, ale będziemy też chcieli podziękować wszystkim tym mieszkańcom, instytucjom, które angażowały się, którzy wrzucali ten przysłowiowy wdowi grosz do puszek i już myślimy o zorganizowaniu Dnia Otwartego Hospicjum. Będziemy chcieli zaprosić mieszkańców do budynku hospicyjnego, żeby zobaczyć, co faktycznie zostało zrobione przez te ostatnie lata, co również z Waszych Państwa pieniędzy zostało zakupione i wyposażone. Zatem jeszcze w grudniu poinformujemy Państwa o dokładnej dacie. To będzie najprawdopodobniej pierwsza połowa stycznia. Chcemy, aby tam wszystko już było dopieszczone, łącznie właśnie z tymi dekoracjami, ścianami, tak żeby Państwo mogli zobaczyć na własne oczy to, na co poszły te pieniądze i jak hospicjum będzie wyglądało i działało w najbliższym czasie.
Wiemy, że Państwo bardzo nam zaufali. Widzimy to na każdym kroku, tak jak Pan Prezydent powiedział, na tych zbiórkach świątecznych z okazji Wszystkich Świętych. Widzimy to także w 1,5% odpisie, który co roku trafia na konto fundacji. Dlatego mamy poczucie, że musimy Państwu pokazać, że Wasze zaufanie, że dobrze nas obdarzyliście tym zaufaniem, że my się wywiązaliśmy z tego, do czego się zobowiązaliśmy i że to hospicjum powstało, że będzie wyjątkowe. Mamy nadzieję oczywiście, że nikt z nas nie będzie tego hospicjum potrzebował, ale wiemy, jakie jest życie i że niestety nasi bliscy, nasi znajomi chorują i jak bardzo w Głogowie takie miejsce jest potrzebne. Także zapraszamy Was na dni otwarte, na dzień otwarty, który wspólnie tutaj data zostanie ogłoszona, żebyście mogli przyjść i zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Jak wygląda nasze hospicjum?
Głogowskie.
Czy jest szansa, żebyśmy uchylili rąbka tajemnicy, jak gala 11 grudnia będzie wyglądać?
Tutaj musiałabym poprosić Romana Jarzynę.
To nagram go po konferencji.
<laughs> Zagramy, tak, na konferencji tutaj wszystko dowiem.
I jeszcze pytanie krótkie, czy te ponad 3 miliony złotych, które są aktualnie na koncie fundacji, na samo wyposażenie wystarczy?
Tak. Tak, myślę, że te pieniążki wystarczą, bo tutaj oczywiście fundacja skupiła się na tym, żeby wyposażyć to hospicjum. Zobaczymy, ile pieniędzy zostanie, ale tak jak wspominałam, tych potrzeb jest troszeczkę więcej. Naszym takim nieśmiałym marzeniem jest jeszcze jest zakończenie tego drugiego etapu, ponieważ ta budowa została podzielona na dwa etapy, czyli ten etap, który właśnie pan prezydent ogłosił, że został zakończony, ale zostało jeszcze jedno skrzydło hospicjum do wybudowania. Zobaczymy, jeżeli okaże się, że pieniądze będą, to może w przyszłości pokusimy się i o budowę.